No to przykro mi, że, że no zawiodłem. <laughs> Generalnie to mam w sumie pytanie odnośnie wibrowania tego betonu. To znaczy ja go wibrowałem, no nie? Takim zwykłym wibratorem, no ale nie miałem wibrołaty i tylko po prostu łatą zostało nadmiar tego betonu ściągnięty i on jest taki chropowaty, no nie? Po prostu nie jest zrobiony na lustro. Wyszłoby to dopiero, gdybym miał wibrołatę. Generalnie trochę logistycznie było ciężko to ogarnąć, bo to musiałbym do miasta podjechać po tą wibrołatę. Tego dnia też nie było czasu, no bo beton jechał i trzeba było pewne rzeczy dokończyć. Ale generalnie to od początku nie miało być tej wibrołaty. I w sumie mam pytanie, jaka jest generalnie różnica, że to nie zostało po prostu tak zrobione na lustro? Jak dla mnie na przykład, jak tutaj pytałem osoby, które siedzą w budowlance, to tak naprawdę to jest bardziej kwestia tylko i wyłącznie wizualna, jeśli chodzi o, te, chodzi o ten beton, no bo przecież tutaj i tak pójdzie styropian, styropian i później idzie wylewka. Także po prostu ma być równo, a nie ma to znaczenia, że po prostu on jest taki chropowaty, no nie? Nie jest taki, takie lustro, jakby można było zrobić to wibrołatą, tylko jest taki chropowaty. No, no jedynym minusem może być to, że na etapie budowy będzie ciężej zamiatać tutaj. <laughs> Ale od strony technicznej to co jest złego w tym, że po prostu on jest taki chropowaty, a nie jest taki ładnie, wiecie, pogłaskany. Tam jeszcze dużo osób widziałem, że e, mówiły, że był gęsty ten beton. Generalnie to chyba gdybyśmy ten beton e, dolali wody, no, no to też jakość betonu by się zmniejszyła, prawda? Z tego co mi wiadomo.